Susanna Webshot jest profesjonalnym muzykiem, pianistką, obecnie członkinią opery w Szkocji. Pochodzi z Wielkiej Brytanii. Zdecydowała się na przyjazd do Radomia, żeby wziąć udział w Międzynarodowej Akademii Dyrygentów, bo właściwe władanie dyrygencką batutą jest dla niej niemal tak samo ważne jak opanowanie fortepianu.
Because as a pianist in opera or repetiteur, I often have to conduct the singers, um, and I'm being asked to do it more and more, and I feel I need to learn the proper technique.
Jako pianistka w operze często prowadzę śpiewaków operowych, muszę więc nauczyć się właściwych technik. Akademia nie tylko z nazwy jest międzynarodowa. Od poniedziałku w zajęciach z dyrektorem orkiestry Maciejem Żółtowskim i znanym dyrygentem z Wielkiej Brytanii, stale współpracującym z Radomską Akademią Jonathanem Brettem, techniki szlifuje ośmioro uczestników, między innymi z Norwegii, Danii, Niemiec, Polski, także ze Stanów Zjednoczonych i z Australii. To szósta już Akademia Dyrygentów.
I tak jak żeśmy zaczęli tę akademię pięć lat temu, w dwa tysiące dziewiątym roku, tak muszę powiedzieć, że całość tej idei się bardzo rozbudowuje, bo mamy podobne w tej chwili warsztaty odbywające się w całej Europie, a my jesteśmy pionierami.
W zajęciach biorą udział studenci, również muzycy, członkowie orkiestry. Wszyscy muszą zmierzyć się z niełatwym programem.
Program jest trudny, jak co roku chcemy jakieś nowości wprowadzać, trochę muzyki polskiej. Dzisiaj na przykład jednym z punktów obowiązkowego programu jest utwór, który został nagrodzony podczas konkursu kompozytorskiego Arboretum. Czyli są te powiązania między konkursem kompozytorskim, warsztatami dyrygenckimi. Jest to utwór Ignacego Zalewskiego, Poemat na orkiestrę smyczkową.
Dyrygent, jak mówi Maciej Żółtowski, jest dziwnym zawodem. Stojący za pulpitem musi być dobrym psychologiem, trochę nawet magikiem, który gestami właściwie będzie zarządzał orkiestrą.
For me, I'm trying to achieve simplicity of movement in which to get over my interpretation of the music, and I find that the hardest, stripping away all the extraneous movement.
Staram się osiągnąć prostotę ruchów, żeby mieć taką kontrolę, nadświadomość w interpretacji muzyki. Dla mnie to właśnie to jest najtrudniejsze. Trzeba ograniczyć nieistotne gesty. Akademia to warsztaty, nie ma tu egzaminów. Jedynym sprawdzianem dla dyrygentów jest koncert organizowany zawsze na zakończenie nauki. piątego lipca w Zespole Szkół Muzycznych Radomska Orkiestra Kameralna zostanie poprowadzona kolejno przez każdego uczestnika Międzynarodowej Akademii Dyrygentów. W tym roku wystąpią także soliści, skrzypek Błażej Bębeńca i pianista Marcin Kawczyński. Ocenę dyrygentom wystawi zatem publiczność. Sobotni koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej.